Ramiona są zajebiste. Nie! Nie korzystaj z Head and Shoulders. To wywołuje łupież. Dopóki z niego korzystasz, nie masz łupieżu, a jak przestaniesz z niego korzystać, to zaczynasz mieć łupież na głowie. Co ty gadasz? Serio? Kurwa, ty chcesz pozew? A czemu?
Nice, kurwa.
Prawdę mówię. Jak pomówienia? Sędzia, to na własnym doświadczeniu. Remek korzysta z Head and Shoulders i raz sobie umyłam nim głowę. Nigdy nie miałam problemu z łupieżem. I co? I tydzień po tym, jak raz umyłam głowę, dostałam łupieżu.
O!
Roxana ci zaraz najebie. No ale ja mówię, że Head and Shoulders jest chujowy.
Tutaj jest. Kilka rowerów. Długości do płatności rower darmowy do nowego jutra jedzie.
A oni mi mówią, że dostanę pozew. A ja mówię, za co? Jak opowiadam tylko jak było. Żadne pomówienie marki. A Remek ma łupież? Kurwa, Krystek, jakbym ci pokazała, jaki on baniak tego Head and Shoulders kupił. Kurwa, to jest takie trzylitrowe gówno z pompką, żeby nie trzeba było tego podnosić. Ja nie wiem, on może za dwa lata to skończy. I wtedy dostanie łupież. Rozumiesz? Nivea na zwierzętach testuje. Kurwa, Nutella zabiera, zabija orangutany, no. Boże święty. Mówisz, jakby to był jakiś problem. <laughs> No oczywiście, że jest.
Widzisz, jak tam wyjdzie?